Hej wszystkim i witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Ja jestem Wiktoria i witam Was w ulubieńcach października. Dzisiaj pokażę Wam produkty, które skradły moje serce w październiku. Pierwszym produktem jest odżywka L'Oreal Elseve. Jest to odżywka, którą Wam polecałam w niejednym vlogu, ale jest to odżywka, która naprawdę działa i która sprawia, że włosy naprawdę szybko rosną. Ta odżywka z Elseve to jest seria specjalna o nazwie Dream Long. I tutaj mamy odżywkę rozplątującą włosy, więc jeżeli ktoś ma problematyczne włosy, które się plączą, kołtunią, to ta odżywka jest jak najbardziej dla niego albo dla niej. Odżywka L'Oreal jest z olejkiem rycynowym oraz z keratyną roślinną, która pomaga złamanym włosom wrócić do formy, wrócić do pięknego wyglądu. I jak możecie zobaczyć, tutaj to opakowanie jest już prawie puste, została no naprawdę niewielka ilość, więc ta odżywka się u mnie sprawdza, sprawia, że włosy są miękkie, lśniące, nie łamią się, nie puszą, a także ta odżywka nie obciąża włosów, także to jest must have każdej włosomaniaczki. Tylko tu jest jeden problem. Ta seria, w ogóle kosmetyki do włosów z L'Oreal zawierają silikony, więc jeżeli nie lubicie się z silikonami, no to tej odżywki akurat nie polecam, ale ta seria akurat dla mnie się sprawdziła bardzo dobrze. Moje włosy się z tą odżywką bardzo dobrze trzymają, można tak powiedzieć. Kolejnym produktem, który skradł moje serce, jest to maść Univita, maść z witaminą A. I to jest tysiąc osiemset jednostek. Pani poleciła mi ją w aptece na właśnie suche usta, ponieważ pytałam o coś na regenerację ust, na to, żeby te usta odżyły, żeby były nawilżone, ładne i nawet teraz mam ją na ustach i słuchajcie, ona wygląda jak błyszczyk. Jeżeli nałożycie sobie ją na usta, będziecie miały efekt błyszczyku. Ta maść również nadaje się do smarowania na całe ciało. Możecie sobie posmarować nią twarz, ręce. Ona bardzo ładnie tutaj nam ratuje suchą skórę. Ta maść wygładza, rewitalizuje, nawilża, odżywia i chroni, także bardzo przydatna, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym. Kolejnym produktem, który jest wysoko na mojej liście ulubieńców października, jest to pomadka z Eveline Cosmetics, jak ja to mówię, z Eweliny Kosmetycznej. Jest to pomadka z serii Wonder Match Creamy. Ja akurat mam te szminki w kilku odcieniach. Teraz ze sobą mam odcień, już Wam mówię konkretnie, co to jest. Jest to zero jeden Angel Rose. To jest taki róż dość jasny. Ta pomadka jest z kwasem hialuronowym, z skwalinem i z kolagenem. To, co jest najlepsze w tej pomadce, to to, że ona zasycha, ale nie robi skorupy nam na ustach. To jest najważniejsze, ponieważ spotykałam się z wieloma pomadkami, czy też właśnie szminkami, które Tworzyły po prostu taką nieprzyjemną dla ust skorupę. A ta szminka jest bardzo trwała, e, wydajna i e, ładnie wygląda na ustach. Także polecam Wam bardzo serdecznie. Ja kupiłam akurat te pomadki w Hebe na promocji za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i akurat ta szminka się sprawdza, ma bardzo ładny design, e, bardzo ładnie, elegancko wygląda i e, pięknie się prezentuje. E, I powiem Wam szczerze, że to jest najlepsza szminka, jaką miałam. To jest szminka w płynie. Tak to wygląda. Troszkę sobie nałożę na usta, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Ona na początku jest taka kremowa, a później ładnie nam zastyga, więc macie fajny taki mm, efekt i przede wszystkim ona jest trwała. Możecie wszystko z nią robić. Możecie jeść, pić. Naprawdę ona Wam nie zejdzie, nie odbije się, więc bardzo serdecznie ją Wam polecam jak najbardziej. Kolejny ulubieniec, który Wam pokażę, jest to paletka też z Eveline Cosmetics. Jest to paletka cztery w jednym, macie róż, bronzer, rozświetlacz i korektor. Także tutaj macie wszystko w jednej paletce i też ona jest dostępna w Hebe, w Rossmannie. Ja akurat ją kupiłam na promocji w Hebe podczas e, moich zakupów, gdy kupowałam właśnie tą e, pomadkę. E, to jest paletka z serii Wonder Match, także to jest e, ta sama seria co ta szminka. Ja mam ją w odcieniu zero dwa, ładnie się blenduje na skórze, nie zostawia plam. Jest to naprawdę kosmetyk, który jest trwały i który posłuży Wam bardzo, bardzo długo, ponieważ jest bardzo wydajny. Ona też była na promocji w Rossmannie i w Hebe, także pewnie jeszcze jest ta promocja, także, także zapraszam Was serdecznie do sprawdzenia sobie tej paletki, ponieważ jest rewelacyjna i ja ją podłapałam od Aleksandry Zdziech, e, która jest makijażystką, więc jeżeli makijażystka poleca, to musi być to bardzo, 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 bardzo dobre. Mi się sprawdza, e, spróbujcie, przetestujcie. Ja szczerze polecam, jestem bardzo z niej zadowolona. Jeżeli chodzi o kosmetyki, też polecam Wam ten korektor. Jest to korektor z Rimmela, The Multitasker. On jest świetny, naprawdę przykrywa wszystko, wszystkie niedoskonałości. On jest bardzo wydajny, wystarczą trzy kropki. Ja zawsze to podkreślam, że daję trzy kropki pod oczy, ponieważ ten korektor jest dość mocno kryjący i bardzo trwały. Też jest z polecenia Aleksandry Zdziech. Ja mam akurat go w odcieniu dwadzieścia Fair. Troszkę może jest delikatnie za jasny, ale ja go blenduję z podkładem i wychodzi bardzo ładnie, naturalnie. Także to Wam polecam. Jest świetny, kryjący, nie zostawia też brudnych plam, nie ciastkuje się przede wszystkim, nie ciastkuje się pod oczami, nie zostawia brzydkich szlaków, także też serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o cenę, to już nie pamiętam, musielibyście sobie to sprawdzić. Kolejną polecajką jest to peeling z Lirene, Peeling mister Perfect, wygładzający peeling myjący pod prysznic. Ja go używam na twarz, na całe ciało. Skóra jest po nim miękka w dotyku, on ujędrnia, jest naprawdę świetny. Ten peeling jest z ekstraktami z szałwi i grejpfruta. Pięknie pachnie, ma fajną konsystencję, głęboko czyści i ta skóra rzeczywiście jest po tym peelingu gładka, nawilżona i po prostu piękna, a na dodatek ten peeling pięknie pachnie. Bardzo Wam polecam, miałam go w Krakowie, on jest też mega wydajny, już dawno go kupiłam. Też na promocji. Sprawdźcie sobie koniecznie ten peeling Lirene. W ogóle cała seria Lirene jest bardzo fajna, używam tych kosmetyków od lat, więc peelingi tutaj się mega sprawdzają. Ogólnie peelingi z Lirene są bardzo fajnymi peelingami i są gruboziarniste i też takie bardzo miałkie, więc ten peeling polecam Wam bardzo, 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 bardzo serdecznie. Sprawdźcie sobie, bo jest naprawdę świetny. Przechodzimy dalej. Kolejnym produktem jest to żel pod prysznic Luksja o zapachu e, róży. On ma piękny, naprawdę piękny zapach, aż muszę sobie powąchać. Mmm, uwielbiam. Ten żel to dziewięćdziesiąt trzy procent składników pochodzenia naturalnego, wygładza, nawilża i naprawdę ta skóra jest miękka, plus, że pięknie pachnie i długo pachnie, ponieważ niektóre żele pod prysznic e, szybko znikają, ten zapach szybko się ulatnia, a tutaj po tym żelu ta skóra rzeczywiście bardzo długo pachnie. E, gładka, miękka konsystencja, kremowa konsystencja, fajnie się bardzo pieni, więc też jest odpowiedni do e, wanny. Jest takie właściwie żel niby mleczko, róża z mlekiem, z proteinami. Cudownie, dziewięćset mililitrów. Ja akurat go kupiłam w Auchan. Kolejnym ulubieńcem jest to krem do depilacji Venus. Do golenia masło jaśminowe, olej konopny. Zapobiega wrastaniu włosków, jest mega i ten zapach, o, pachnie jak najlepsze perfumy. Ma taką konsystencję trochę jak y, krem, taki żel do mycia twarzy. Nie wiem, czy pamiętacie, był taki z Garniera z takimi drobinkami. Ten żel świetnie się sprawdza pod prysznicem. Y, ta skóra rzeczywiście jest gładka, miękka, Te włoski nie wrastają i nie ma takich truskawkowych nóg, jak to się mawia teraz, truskawkowe nogi z kropeczkami. Pozwala na łagodne i szybkie golenie każdego rodzaju skóry, również wrażliwej. Tworzy na jej powierzchni aksamitną pianę, która ułatwia poślizg maszynki. Masło jaśminowe, olej konopny i gliceryna. Ja go używam od jakiegoś czasu, jestem bardzo z niego zadowolona i kupiłam go w Auchan. Kolejnym cudownym produktem, który już Wam polecałam we vlogach, jest to olejek z Hebe do demakijażu. Wcześniej nie używałam olejków, bo byłam trochę sceptycznie nastawiona do tego zmywania olejkami makijażu. Nie myślałam, że one będą aż tak dobrze domywać. Ale ten z Hebe jest po prostu genialny, jest to któreś już moje opakowanie, już skończyłam liczyć, bo naprawdę cały czas go używam. On jest świetny, domywa makijaż, nawet wodoodporny. On ma, słuchajcie, olejek z pestek winogron, olejek z, ze słodkich migdałów oraz jest z witaminą E. Bardzo Wam serdecznie polecam. Jest to olejek marki własnej Hebe. Dostaniecie go właśnie w Hebe, jak sama nazwa wskazuje. Fajnie domywa, pozostawia skórę gładką, nie pozostawia tłustego filmu. Bardzo fajnie domywa makijaż, to jest najlepszy olejek do demakijażu. Już testowałam kilka innych olejków z różnych firm, ale ten jak najbardziej mogę polecić. Jest to najlepszy olejek do demakijażu. Także polecam Wam z czystym sercem. Ja generalnie polecam rzeczy, które mi się najbardziej sprawdzają. Nigdy nie poleciłabym Wam czegoś, czego sama bym po prostu nie przetestowała i nie użyła. I tutaj mamy szampon L'Oreal Elseve Hyaluron Pure. Jest to szampon oczyszczający przez siedemdziesiąt dwie godziny z kwasem salicylowym i kwasem hialuronowym. Po tym szamponie włosy są miękkie, nieobciążone, pięknie wyglądają, pięknie odbijają światło i ten szampon jest naprawdę wydajny. To już moja jest kolejna butelka, zresztą widzicie tutaj prawie już nic nie ma, więc jak najbardziej mi się sprawdza. Ten szampon oczyszcza skórę głowy, ale też i nawilża włosy, także jestem bardzo z niego zadowolona i śmiało mogę Wam polecić wszystkie szampony z serii L'Oreal. Kolejnym produktem jest podkład z Maybelline Superstay dwadzieścia cztery godziny Skin Tint z witaminą C i ja mam w odcieniu numer dziesięć. Jest fajny z drobinkami, on jest rozświetlający, ma drobinki brokatu w środku, zresztą tutaj możecie zobaczyć, że ten pasek brokatu jest. Bardzo fajnie mi się sprawdza. On jest z pompką, co ułatwia nakładanie tego podkładu. Jestem z niego bardzo, ale to bardzo zadowolona i dorwałam go w Hebe. Dalej mamy produkt, który używam już od lat. Jest to eyeliner Crazy Look z Miss Sporty. Jest to eyeliner, którego ja używam od lat i polecam, ponieważ jest bardzo, nie dość, że wydajny i bardzo fajnie nim się maluje, ponieważ ma taką właśnie szczoteczkę spiczastą. Ona jest bardzo fajna, bardzo precyzyjna, więc tutaj ten makijaż oka Wam zawsze się uda. Ja maluję zwykle Właśnie o tak, bo dziewczyny malują w tą stronę, a ja po prostu przykładam, żeby było łatwiej i przeciągam. A ja maluję właśnie od, od zewnątrz do wewnątrz i wtedy uzyskuję, dzięki precyzyjnej szczotce, uzyskuję precyzyjną linię. Kolejnym produktem, który mi się bardzo, ale to bardzo sprawdził w październiku, który już Wam polecałam, jest to krem z witaminą C, seria Eveline Cosmetics. To jest krem na dzień i na noc, przeciwzmarszczkowy, nawilżający, który się nie klei, on jest z drobinkami i słuchajcie, on bardzo fajnie z moją tutaj cerą współgra. Ja mam cerę mieszaną, ale ten krem mi się sprawdził, więc serdecznie Wam go polecam. Możecie go dostać w Hebe, w Rossmannie. Ta seria jest ogólnie bardzo dobra z witaminą C, nawilża, ładnie matuje skórę i pięknie wygląda i pięknie pachnie, także Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie go polecam. Ostatni produkt, który jest ulubieńcem października, jest to pomadka Sugar Powder z Claresy i tą paletkę stworzyła Klaudia Cukier Puder. Ja ją dostałam od Gosi i też opowiadałam Wam w poprzednich filmikach, że ta paletka podczas um, dostawy uległa niestety lekkiemu zniszczeniu i trzy cienie się pokruszyły, więc ich nie mam. Ale to były, z tego co wiem, takie bardzo jasne kolory, które i tak by mi się nie przydały. I tak, to jest ta paletka i te kolory, które ja najczęściej używam, jest to ten mm, Bones, ten White Choco, Oat Milk i Coffee. Czasami też używam Brown Sugar, on jest z drobinkami, z brokatem, a resztę jeszcze nie przetestowałam, czekam na odpowiedni moment. Jest to bardzo, ale to bardzo fajna paletka, malutka, kompaktowa i bardzo fajnie mi się sprawdza. Także też dziewczyny tą paletkę Wam polecam. Ona jest dostępna w Hebe. Z tego co wiem, z tego co mi Gosia e, mówiła. Ok, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców października. Jeżeli chcielibyście więcej filmików z tej serii, poproszę Was o łapkę w górę i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa!